Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, przy mikrofonie Michał Dobrzański. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka A I Codziennie. Dziś mam dla Ciebie informacje o nowych słuchawkach Nothing Ear z technologią A I, o tym, jak sztuczna inteligencja pokonała system CAPTCHA oraz o nowych funkcjach A I w aplikacji Duolingo, które ułatwiają naukę języków. Marka Nothing zaprezentowała słuchawki Ear z otwartą konstrukcją O V S, które zakłada się na ucho przy pomocy silikonowego pałąka. Słuchawki pozwalają na lepszy kontakt z otoczeniem, minimalizując jednocześnie wyciek dźwięku dzięki systemowi SoundSeal. Za jakość dźwięku odpowiadają dynamiczne przetworniki trzynastomilimetrowe z tytanową powłoką, a dodatkowy algorytm Bass Enhance wzmacnia niskie tony. Technologia Clear Voice, wspierana sztuczną inteligencją przeszkoloną na dwudziestu ośmiu milionach scenariuszy hałasu, zapewnia lepszą jakość rozmów. Słuchawki oferują do ośmiu godzin pracy na jednym ładowaniu, a ich cena w Polsce wynosi sześćset pięćdziesiąt złotych. Szwajcarscy naukowcy z Politechniki Federalnej w Zurychu opracowali model sztucznej inteligencji, który skutecznie pokonuje system reCAPTCHA. Dzięki modyfikacji algorytmu przetwarzania obrazu A I bez problemu rozpoznaje obiekty takie jak samochody czy sygnalizacja świetlna, uzyskując dostęp do chronionych stron. Model przetrenowany na tysiącach obrazów osiągnął stuprocentową skuteczność. Choć nowsza wersja CAPTCHA opiera się na analizie ruchów myszy, naukowcy z Zurichu już teraz zaczęli osiągać sukcesy także w jej oszukiwaniu. Oznacza to, że twórcy zabezpieczeń stają przed nowym wyzwaniem w walce z A I. Duolingo wprowadza nowe funkcje, które wykorzystują sztuczną inteligencję, aby ułatwić naukę języków. Jedną z głównych nowości jest A I Video Call, symulująca realistyczne rozmowy z postaciami w czasie rzeczywistym, co ma pomóc w rozwijaniu umiejętności konwersacyjnych. Użytkownicy będą mogli ćwiczyć dialogi w bardziej naturalny sposób, co zmniejszy stres związany z mówieniem w obcym języku. Funkcja będzie dostępna początkowo tylko dla użytkowników Duolingo Max na systemie iOS. Dodatkowo Duolingo wprowadza także system przygód, który pozwala na naukę w ramach fabularnych scenariuszy. Dzięki za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Słyszymy się niebawem. Cześć!
Masz tu A I Codziennie podcast, który dostarcza ci wiedzę.